Cześć, z tej strony Joanna, witajcie na moim kanale. Rozumiem, że interesujecie się zarabianiem w internecie. Prawdopodobnie słyszeliście już o programach afiliacyjnych, dzięki którym mamy możliwość zarabiania prowizji za polecone produkty. W momencie, kiedy w grę wchodzą pieniądze, pojawiają się naturalnie również różne zagrożenia. Dlatego zanim przystąpimy do programu partnerskiego, warto naprawdę sprawdzić, kto za takim programem partnerskim stoi, jak długo taki program partnerski działa na rynku i wiele innych rzeczy, które omówię właśnie w dzisiejszym filmie. Dlatego jeżeli jesteście na początku swojej drogi z programami afiliacyjnymi, z programami partnerskimi, zachęcam Was do obejrzenia tego filmu do końca. Przyjrzymy się, jak prześwietlić każdy program partnerski tak, abyście mieli pewność, że prowizje, o które właściwie tak ciężko zabiegacie i poświęcacie swój czas, żeby je zdobyć, żeby zostały Wam również wypłacone, bo to jest przecież no, bardzo istotne. Po to tutaj jesteśmy, żeby zarobić w tym internecie, a nie żeby zostać wykiwanym. Także przyjrzymy się, na co należy zwrócić uwagę, zanim rozpoczniemy współpracę i zaczniemy promować linki afiliacyjne danego programu partnerskiego. No więc jak wybrać zaufany program partnerski zatem? No przede wszystkim trzeba prześwietlić, jaka firma stoi za tym programem. Sprawdzić to, czy firma istnieje w rejestrach sądowych, w K R S-ie, czy pojawia się na przykład na biznes kropka gov kropka p l. Sprawdzić, gdzie firma jest zarejestrowana, czy jest zarejestrowana w Polsce, czy za granicą, bo to jest też istotne, jeżeli chodzi o jurysdykcję i ewentualne dochodzenie swoich praw. Oraz sprawdzić, od ilu lat prowadzi swoją działalność, co jest też naturalnie istotne. Czy to jest to firma, która dopiero się buduje, która od miesiąca jest na rynku, także nie wiadomo, czy przetrwa i ile przetrwa, czy jest to firma, która ma już paroletnie doświadczenie i ma już swoich zaufanych klientów, wydawców, reklamodawców, jeżeli chodzi o program właśnie afiliacyjny. I drugą rzeczą, którą będziemy sprawdzać, jest sam program. Sprawdzamy wtedy, jak długo taki program afiliacyjny jest na rynku. Czy są informacje na stronie programu, ile zostało już wypłaconych prowizji. Sprawdzamy oczywiście, czy firma ma opinię w internecie, no i oczywiście jakie są to opinie. No i kolejna taka sprawa to, czy jest na stronie regulamin i polityka prywatności i zachęcam Was, zanim przystąpicie do jakiegokolwiek programu, zanim się zarejestrujecie, to zapoznajcie się z regulaminem. Co w takim razie z LeadStarem? Czy LeadStar jest bezpieczny? Czy jest to program, w który warto inwestować? Bo tak jak mówiłam wcześniej, to nie jest tak, że ta prowizja po prostu spada z nami z nieba. My musimy się o to postarać, czyli tworzyć odpowiednie treści, zachęcać osoby, które ewentualnie będą chciały skorzystać z danego produktu bądź usługi, wysyłać linki afiliacyjne.
To jest też oczywiście praca, która za tym stoi i nam zależy na tym wynagrodzeniu, żeby było wypłacane oczywiście na czas, żeby w ogóle było wypłacane, tak? Żeby była dobra obsługa klienta, jeżeli się pojawi jakiś problem, bo jeżeli mamy zaawansowane pytania techniczne, to oczywiście jest, są rzeczy, które moim zdaniem program partnerski, z którym chcę współpracować, musi spełnić. Prześwietlmy sobie zatem program partnerski LeadStar według tych parametrów, o których mówiłam wcześniej, czyli firma, która za programem stoi oraz sam program. I jedziemy. Jaka firma stoi za tym programem i gdzie to w ogóle znaleźć? Oczywiście wszystkie informacje, których potrzebujemy, powinny znajdować się na stronie, tak jak to jest w tym przypadku na leadstar kropka p l, albo w zakładce o nas, albo tak jak tutaj podane jest, kto stoi za tym programem partnerskim. Właścicielem LeadStar jest spółka A J A Media, czyli jeżeli jest to spółka, to będzie również to informacje na jej temat znajdziemy również w K R S-ie. Dokładne dane o tej spółce, czyli N I P albo REGON, powinny znajdować się oczywiście na stronie. W ten sposób mamy możliwość sprawdzenia jej w K R S-ie albo na biznes kropka gov kropka p l. Zaraz sobie to sprawdzimy. Już tutaj widzę, że w dolnej części jest na przykład podany N I P, skopiuję go sobie. Możemy sprawdzić to w K R S Online. Wklejam sobie tutaj i sprawdzam. Podany N I P jest poprawny. Spółka ta istnieje, spółka A J A Media. Dane są poprawne, dane są legitne. Czyli sprawdziliśmy, właści-, kto jest właścicielem LeadStar, dane w K R S. Spółka, jak zostało podane na stronie, istnieje od dwa tysiące piętnastego roku i firma zarejestrowana jest w Polsce. To były te parametry, które nas interesowały. A co z samym programem partnerskim LeadStar? Program partnerski LeadStar jest na rynku od stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, więc niebawem mija im pięć lat. Wypłacono już ponad dziesięć milionów prowizji, imponujące. Dokładną liczbę prowizji można znaleźć bezpośrednio w panelu LeadStar i suma naliczonych prowizji <laughs> wychodzi nawet, jest nawet większa, nawet jest to ponad jedenaście milionów. Ilość aktywnych partnerów, czyli osób takich jak ja czy ty, osoby, które działają właśnie z LeadStar, to czterdzieści tysięcy osób. Jeżeli chodzi o dalsze statystyki, no to mamy tutaj zwycięzcę, który zarobił ponad sześćset tysięcy złotych z prowizji. Bardzo piękny wynik. Przejdźmy sobie do kolejnego parametru, czyli opinie na temat LeadStar. Zobaczymy, czy są jakieś wpisy na blogach, recenzja LeadStar. Tak, ja też w ten sposób właśnie trafiłam do tego programu afiliacyjnego, bo szukałam jakiegoś programu, z którym będzie się fajnie współpracowało, z dobrą obsługą i właśnie na jednym z takich blogów, nie wiem, czy tutaj na Afmarketing, nie pamiętam już dokładnie, dołączyłam do tego programu.
Widać, że o LeadStarze się pisze. Tak samo na YouTubie wrzuciłam sobie LeadStar. Też pojawiają się filmy, czyli są osoby, które z tego korzystają, które dzielą się swoimi sukcesami, dzielą się swoimi radami. Na stronie oczywiście znajduje się regulamin programu partnerskiego. Wygląda całkiem legitnie. Pisany jest na pewno przez prawnika, przez profesjonalistów. Ta firma, jeżeli operuje takimi prowizjami, nie może sobie tutaj pozwolić na jakieś luki prawne. Zupełnie nie ma się do czego tu przyczepić. Z własnego doświadczenia mogę tylko powiedzieć, że firma naprawdę rzetelnie się rozlicza ze swoimi wydawcami. Wypłaty są zawsze na czas, trwają nawet do jednego dnia roboczego od momentu właśnie złożenia zlecenia, a jeżeli jest się firmą, to nawet wypłata może nastąpić tego samego dnia, także jest to też naprawdę wielki plus, jeżeli chodzi o współpracę z takim programem. No i co jest niesamowite, za każdym razem jak wchodzę do tego panelu, to widzę, że pojawiło się znowu coś nowego. Przed nagrywaniem filmu patrzę, Twitch, O B S, no niesamowite. Ja akurat nie jestem graczem, nie jestem streamerem, ale dla kogoś, kto po prostu chce zarabiać ze streamowania albo na Twitchu, no to proszę bardzo. LeadStar zdecydowanie działa we współpracy z wydawcami i widzę, że poprzez to, że prowadzą swojego bloga, że mają właśnie dużo takich odpowiedzi na pytania dla początkujących, instruktaże, że zależy im na tym, żeby po prostu też wydawcom współpracowało się z nimi bardzo dobrze, żeby właściwie uprościć jakieś rzeczy dla osób mniej technicznych. Nie chcę tu robić czarnego P R-u dla innych programów afiliacyjnych, do których też swego czasu dołączyłam, przez chwilę współpracowałam, ale nie ma po prostu porównania. Przekonajcie się na własnej skórze, nie będę tutaj wymieniać jakichś konkretnych nazw. Możecie zobaczyć, jak działa LeadStar, a jak działają tamte firmy. Zaczynając już od tego, jak wygląda w ogóle ten program afiliacyjny od środka, poprzez właśnie współpracę, obsługę klienta i kończąc oczywiście na rozliczeniach, czyli po, na tym, po co tutaj też jestem, żeby zarobić z programem. Bardzo chętnie usłyszę Wasze opinie na temat tego programu. Oczywiście każdy z nas do czegoś innego przykłada wagę. Dla mnie rzeczy istotne już wymieniłam. Mnie bardzo przekonuje to, ile osób już z nimi współpracuje, że mają bardzo szeroką gamę kampanii. Jest sześćset kampanii, spośród których na pewno coś możemy wybrać i dopasować pod dany content, nad którym właśnie pracujemy, albo pod posta na Instagramie, bądź pod, pod posta na Facebooku. Tutaj sugeruję Wam linki umieszczać w pierwszym komentarzu, bo Facebook jakoś ucina zasięgi, jeżeli wklejamy bezpośrednio link w głównym poście, więc szkoda też naszej pracy. No, widzę też to, że to nie jest taki statyczny program jak jeden, który znam. On jest stale właśnie rozwijany, optymalizowany, co jest też istotne. I to, co powiedziałam, super obsługa klienta.
Czasami pojawiają się pytania, a po prostu odpowiedź jest bardzo szybka i, i fajna współpraca taka, mam wrażenie, taka po prostu ciepła i serdeczna. Bardzo mi się to podoba. No i co, wielkim atutem dla mnie też tak na zakończenie jest program polecający, którym skorzystam. Pod każdym filmem umieszczam przecież linki, które i zachęcam Was do rejestracji. I jeżeli Wy zarejestrujecie się poprzez ten link, jesteście w mojej strukturze poleconych i wtedy, jeżeli Wy generujecie przychody, ja mam również pięć procent od przychodów każdego partnera. I mówię to po to, żebyście również korzystali z programu polecającego. Także jeżeli przetestujecie ten program, stwierdzicie, aha, działa, prowizje przychodzą, wszystko jest fajnie, naprawdę jest szeroki wachlarz tych kampanii. Okej, mogę to polecić również komuś, kto zainteresowany jest zarabianiem w internecie. To też jest dodatkowa możliwość właśnie wyciągnięcia z tego programu jak najwięcej. Także tak jak na tym banerku, pieniądze nie lecą z nieba, ale można je zarobić właśnie z LeadStarem. Zachęcam Was więc do dołączenia do tego programu. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, wpadajcie też do mnie na kanał na YouTube'a i przede wszystkim dzielcie się opiniami, jakie Wy macie działając z programem partnerskim LeadStar, bo to pomaga też innym osobom, osobom początkującym, którzy szukają opinii na ten temat, którzy moje, może mają z jakiegoś powodu obawy, yy, czy przystąpić, czy warto, czy to się przełoży, ten czas, który na to poświęcę, przełoży się faktycznie na zarobki. Dawajcie znaka w grupie Siła i dzięki piękne, że wytrwaliście do końca i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!